Czy wreszcie będzie finał?
Jedziemy na finał regionu. Będziemy znowu grali z królewskimi i pokonamy ich. Prawda, że pokonamy?
Hej Fuzionek, mam prośbę, wejdziesz później na Arta Discorda, wrzuciłem tam małe podziękowanie za wspaniałe live, jakie robisz, w tym za dzisiejszą Inazumę. Mam nadzieję, że uda się dojść do 32 odcinka i jest 21:37, no to wesołej 21:37 wam życzę. To wejdźmy tak na szybko jeszcze na arty, żeby nie czekać te dwa odcinki, także na szybkości, że sobie wejdziemy na te arty, nie ma problemu i zobaczmy, co jest na artach ciekawego. Wow. Okej. To jest dobre. To jest, no, ktoś się napracował przy tym raczej. Tak, ktoś się zdecydowanie napracował. To jest dobre, jest Garchomp, który ma... Ej, Garchomp ma czapkę Asha, to jest dobre, to jest dobry detal. Co my tu jeszcze mamy? Mamy memy, mamy Spidermana, mamy Leszone, mamy emotkę Fana, mamy Kapitana Flamingo nawet, mamy... O, Ezekiel tu jest! Tu jest Ezekiel, znalazłem Ezekiela. Tutaj mamy Digimony, tutaj mamy oczywiście Szczęsnego, tutaj mamy Trunksa, mamy, który sobie siedzi, Alejandra, mamy 7 smoczych kul, mamy, kto jeszcze taki ciekawy, Sneasel jest, Ed jest z kurczakiem, mamy oczywiście Miraculum, Jerego i Paczkę, Króla Szamanów, mamy Zuko oraz Mai, mamy sąsiadów, mamy oczywiście Sokę, który je tego kaktusa, mamy Nirwa, mamy oczywiście mnie i Kasię. I co ja mam na koszuli? Czy to jest jakiś Pikachu zmutowany? Nie jestem w stanie dojrzeć za bardzo, ale widzę, że za Nirwem leży kasa, tak to mi się bardzo podoba. Co takiego jeszcze ciekawego? No Ludwiczek jest, jest oczywiście Big Mami, jest Zoe, która sobie na sofie tutaj tego. Mamy Yin Yang Yo na górze, mamy Questa, znowu mamy pieniądze, a w sumie obok fana to ma sens. Airo mamy, no oczywiście mamy też kucyki pony, wiadomo. Także no fajne, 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 fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. I praca na konkurs, wow. Nice. Właśnie, jest konkurs aktualnie na Discordzie. Już wam pokazuję jaki. Może ktoś z was się dołączy. Po prostu w skrócie trzeba zrobić baner Discorda. To jest baner Discorda. A, nie widzicie tego, to czekajcie. To na chwilę wam wyłączę layout. To jest, jeszcze może topkę wyłączę na chwilę. Dobra. O, to jest baner Discorda i po prostu jest konkurs, żeby zrobić jakiś nowy. Także jak ktoś jest na siłach, to proszę bardzo, niech sobie wejdzie tutaj na konkursy, przeczyta sobie i wstawi na arty właśnie jakieś logo fajne. Czas macie do 31 maja, także jeszcze kupa czasu przed wami. Więc jak ktoś chce, to zapraszam Discorda, link w opisie, no i niech zrobi po prostu taki fajny baner i będzie fajnie. I aktualnie mamy właśnie pierwszy już, czyli to. I to jest naprawdę dobre. Takiego stylu jeszcze nie widziałem, to mi się podoba. Także dam tutaj bardzo ładną reakcję, jak Jak na przykład musztardę. Niech będzie musztarda. Dobra, okej, spoko. No to też jest ładne, też jest bardzo ładne, to też dam sobie musztardę. I teraz już możemy lecieć z Inazumą. Także włączmy sobie wszystko z powrotem. Okej i okej. I był jeszcze jakiś donate. Czy nadal czekam na Susano? Jak najbardziej.
W zespół wstąpiła nowa nadzieja, ale to zrozumiałe. To w końcu ich pierwszy finał w życiu.
Panie kucharzu, trenerze, ma pan jakieś zalecenia?
Ach. Chcę wam powiedzieć tylko jedną rzecz. Wykorzystajcie swój potencjał i dajcie z siebie wszystko.
Tak!
Muszę mieć Reja Darka na oku. Kto wie, jaką pułapkę mógł na nas zastawić. Aż do pierwszego gwizdka muszę być bardzo czujny. Jestem ich opiekunem. I nie chcę, żeby to, co się stało 40 lat temu, znowu się powtórzyło. Trzeba chronić te dzieciaki.
Hej, a gdzie się Nelly podziewa?
Podobno nie znosi jazdy pociągiem.
No i bardzo dobrze, pani Aniu.
Ej, co to za forteca?
Wygląda jak jakiś zamek.
To budynki Akademii Królewskiej. A ta wysoka wieża w samym centrum kompleksu to stadion, na którym rozegramy ten finał.
Ale niesamowity budynek! Nie mogę się doczekać! Finał w Akademii Królewskiej, część pierwsza.
O, okej, zaczynamy. Finał.
W głębi serca nie mogę się doczekać gry z Evansem i Blazem z gimnazjum Raimona. Ale z drugiej strony aż się boję, co się może stać w trakcie tego meczu.
Wybitny lider zapewnia swojej drużynie zwycięstwo, zanim rozpocznie się mecz. Liczy się wygrana, a zwycięzcom wybacza się wszystko.
Początkowo podziwiałem jego podejście i sposób działania. Myślałem, że jeśli będę go słuchał, zostanę mistrzem futbolu. Ale teraz zupełnie straciłem w niego wiarę.
Coś się stało, Sharp.
Chcę, żebyśmy uczciwie wygrali ten mecz. Żadne oszustwa nie mogą wchodzić w grę.
No tak, dzisiaj będzie tylko Inazuma.
Przypominam, ty jesteś od wykonywania rozkazów.
Przepraszam, sir.
Kto pluje w niebo, ten bywa
Tak, będą wszystkie odcinki aż do końca live'a. A ile ten live potrwa, zależy to od was.
mokry. A więc to koniec. Kiedy mój podwładny staje się nielojalny, przestaje być moim podwładnym.
Bądźcie ostrożni! On próbował majstrować przy naszym autokarze! Nie wiadomo, co teraz wymyślił! Równie dobrze ściany mogą nas zaatakować!
Nie powinien się zgrywać ze swoich podopiecznych.
Nelly, to pewnie tylko jego sposób na rozluźnienie atmosfery.
Akademia Królewska. Szkoła mojego brata.
Dotarliśmy, to musi być nasza szatnia. Idziemy. A? Jude!
To on!
Więc dotarliście bezpiecznie.
Co to ma znaczyć? Miałeś może nadzieję, że nasz pociąg pomyli drogę? A może coś podrzuciłeś do naszej szatni?
Nie obawiajcie się. Teren jest czysty.
Nie no, memy są co dwa odcinki.
Chwila! No to co w takim razie tam robiłeś?
Więc obejrzymy dwie części z królewskimi finału.
Uspokój się, Kevin. Jude wcale nie jest taki.
Nie byłbym taki pewny.
Nie chciałem was zdenerwować. Mamy problem. Muszę to rozwikłać, nie będzie za późno.
Jude, uśmiechnij się! Przed nami fantastyczne spotkanie!
Silio, co jest?
Czy mam zamiar obejrzeć wszystkie sezony?
Niczego tu nie widzę.
Powiem tak.
Gdzie jest pułapka?
Plan na dzisiaj jest taki, że obejrzeć najwięcej, ile się da, a co będzie potem? Zobaczymy. Jak będziecie w ankiecie wybierać Inazumę, to będziemy oglądać.
Ja ci nie ufam. Marka mogłeś zmylić, ale na pewno nie mnie, Jude. Nie jesteś taki, jakiego cię znałam.
Masz sporo racji, Silio.
Czy fajna Inazuma? Powiedziałbym, że memiczna. Powiedziałbym, że jest memiczna bardziej.
Powiedział, że nie mamy się czego obawiać. Sam sprawdził, że teren jest czysty.
Przecież Jude to jeden z królewskich.
Tylko minus jest taki, że jak nie ma meczu, to za bardzo nie masz czego robić memów.
Nie wolno nam wierzyć w to, co on mówi.
To jest takie...
Nie, Kevin, nie zgadzam się. Ja tam mu wierzę.
Mark na pewno? Dosyć, nie drążmy już tego tematu. Przed nami finał i musimy się skupić tylko na nim.
To prawda. Bez względu na to, co planują, musimy ich pokonać.
No właśnie, nie damy im się!
Dziękuję, Silvio.
Wróciłem, żeby to wszystko raz na zawsze zakończyć i chronić przyszłość.
To tylko żołnierze, którzy wykonują rozkazy. Ale jeśli się sprzeciwią...
No widzisz, Szymi, no. Czekam na mecz, żeby móc coś komentować.
Nie zdziałasz nimi niczego.
Upokorzymy was.
Czy za tydzień będzie porażka? No jeśli wybierzecie ją w ankiecie, to tak.
O ile w ogóle zdołacie wyjść na boisko.
Jestem w kanałach, nie ma tu nic podejrzanego.
Tak mówisz, Hugix, żeby musiał zaraz pół karty wypieprzyć?
Dach budynku też jest bezpieczny.
Od ciebie to zależy.
System zasilania podstawowego i awaryjnego pracują bez zarzutu. Nie ma śladów manipulacji.
Ale wiecie co? Powiem wam, że najciekawiej pewnie będzie w nocy, tak o północy, pierwsza w nocy, bo raz, że wtedy będzie czat odwalał, bo będzie wylew, będzie już późno. I wtedy będzie naprawdę bardzo fajnie to komentować, więc ja czekam na północ pierwszą w nocy. Naprawdę zawsze wtedy czat ma wylew, jest ciekawie.
Szukajcie dalej. On coś zrobił, mówię wam.
Czy był już wróżony z Inazumy?
Szefie, jeśli nie złamiemy tego hasła, nie uda nam się włamać do ich sieci.
Jeszcze nie było, jeszcze nie, nie. Na razie oglądamy, jak Polska gra w piłkę nożną.
Zetnij się i znajdź sposób, żeby je złamać.
To aż tak ważne? Detektywie, jest pan pewien, że królewscy chcą sabotować ten mecz?
Nie mam żadnych wątpliwości. Ray Dark na pewno coś zrobił. On się nie cofnie przed niczym, żeby wygrać. Mówię ci, przed niczym.
Jestem gotowy, by wyjść na boisko. Ten finał należy do nas. Ha, czy to Jude? Nie powinien już się rozgrzewać?
W sensie z Miraculum? Nie, z Miraculum jeszcze nie było. Będzie pod koniec czerwca.
A!
Kapitan Gimnazjum Raimona, Mark Evans we własnej osobie.
Tak?
Nie, nie oglądałem Kac Vegas.
Jestem trenerem zespołu Akademii Królewskiej. Nazywam się Ray Dark.
Rąk nie umył.
Muszę porozmawiać z tobą. Chodzi o Juda.
Słucham.
Wiedziałeś, że jedna z waszych menedżerek, panna Celia Hills, jest tak naprawdę młodszą siostrą Juda Sharpa?
Że co? Celia jest siostrą Juda?
Kiedy byli mali, stracili rodziców i trafili do sierocińca. Jude miał wtedy 6 lat, a Celia tylko 5.
Tak, też mi przypomina Artegora, Nexusa, ten cały Raydark.
Adoptowały ich różne rodziny.
To smutna historia.
Kuba numer 4, witamy kolega, proszę przywitać.
Jude, żeby znowu móc mieszkać z siostrą, zawarł układ ze swoim ojczymem. Musi wygrać 3 razy z rzędu krajowe mistrzostwa strefy futbolu podczas nauki w akademii. Jeśli nie osiągnie swojego celu, nie będzie mógł odzyskać swojej siostry. A jeśli przegra już na etapie finału regionu, będzie musiał opuścić rodzinę, która go adoptowała.
To straszne.
Evans? Ha? Co tu się dzieje?
Nie zapomnij, jeśli wygracie finał, zniszczysz życie dwóm osobom.
To mi bardzo przypomina, bo to też jest finał, to mi bardzo przypomina wątek z Galactic Football, gdzie D'Jok był wtedy zaszantażowany, że też nie może wygrać finału, bo wtedy zginie jego ojciec. Tutaj jest podobna sytuacja. Mamy finał, mamy szantaż.
Nic ci nie jest, Mark? Co ten podły człowiek chciał od ciebie?
Powiedział mi... Chciał mi tylko życzyć powodzenia w finale.
Bruh.
I to wszystko?
Tak.
Okej.
Ach, Krychowiak w formie.
Hej, nic ci nie jest, Jack?
Nie, ale stresuję się tym, że po raz pierwszy w życiu zagramy na tak niesamowitym stadionie.
Co teraz wolę, porażkę czy awatara?
Rozluźnij się, nie chcesz chyba nabawić się kontuzji w trakcie rozgrzewki.
Zdecydowanie awatara.
Dobra, to ja w takim razie przygotuję napoje. O?
Nie ma go.
Jude ciągle przeszukuje stadion?
Tak, osobiście chcę sprawdzić bezpieczeństwo.
Chcę sprzeciwić się rozkazom naszego szefa. Chłopaki, chcecie grać w prawdziwą piłkę czy nie?
On chyba przesadza. Poszukam go.
Nie ma sensu, Joe. Możesz nie zdążyć wrócić na czas. Zapomniałeś już, że szef wszystkich nas obserwuje?
Wracaj, Jude.
Odkąd tu jesteśmy, jest jakaś inna, a co najgorsze, nie tylko ona.
Mark atakuje!
Jeśli wygracie finał, zniszczysz życie dwóm osobom.
No, tak jak mówiłem, fan nie przepada za Inazumą, ale miło, że będziesz.
A?
Obudź się!
Bardzo dobrze.
To nie pora na myślenie o niebieskich migdałach!
Przepraszam, muszę się odświeżyć, zaraz wracam.
Co się stało z Markiem?
Coś jest nie tak.
Szczęsny poszedł setkę walnąć.
Hej, Mark!
A? Siemka. O, dziękuję ci.
Czy coś cię gryzie?
Nie, wszystko gra.
Wiem, kiedy kłamiesz. Powiedz mi, co się dzieje. Sam mówiłeś, że wspólnie łatwiej pokonuje się wszystkie problemy.
Ech. Niezły z ciebie detektyw.
Gdzie się podziały Sylwia i Celia? I kto teraz to wszystko posprząta?
I wszystko jasne.
Jeśli wygramy, oni nie będą mogli razem mieszkać.
Mówię do ciebie!
A?
Co ty tu jeszcze robisz? Powinieneś od dawna się rozgrzewać.
To Celia.
I Jude.
Ta sprawa ciebie nie dotyczy.
Wiesz co? Odkąd zostałeś członkiem rodziny Sharpów, stałeś się zupełnie inną osobą. Przez te wszystkie lata byliśmy rozdzieleni, a ty nigdy nawet nie spróbowałeś się ze mną skontaktować. Dlaczego? Byłeś zbyt zajęty samym sobą? A może ty mnie po prostu nie lubisz? Jestem dla ciebie ciężarem?
No.
To dlatego nigdy nie zadzwoniłeś? Nie jesteś już tym wspaniałym bratem, którego miałam. Jesteś podły!
No to... Sonna bakana.
To przykre. On tak ciężko pracował, żeby Celia mogła z nim zamieszkać. Tylko że ona nawet nie ma o niczym pojęcia.
Wiem.
Musi być inny sposób, żeby się dogadali. A! Tylko nie zrozum mnie źle, Mark. Wcale nie chcę, żebyśmy celowo przegrali ten mecz.
Ja też nie. O to się nie martw. Bardzo chciałbym dziś wygrać.
Świetnie, a teraz wracaj na rozgrzewkę, Mark. O!
Ha?
Odwróć się.
Oni-chan bakaro.
To nasz trener rozmawia z detektywem.
Jestem pewien, że Ray Dark zastawił na nas jakąś pułapkę.
Wszyscy moi ludzie nad tym pracują, ale nic nie znaleźliśmy.
Pomogę wam.
Czemu ja się z tego śmieję? Bo to jest śmieszne, no.
trzeba, damy sobie radę. Ty lepiej miej oko na te dzieciaki, żeby nic im się nie stało.
Dziękuję za pomoc.
Teraz wszystko jasne.
Ale co?
Wiem, czego Jude szuka w całej szkole. On też uważa, że gdzieś czyha na nas pułapka.
Jaka pułapka?
No grajcie już.
No i?
Polacy.
Wszystko wygląda normalnie. Spójrz na te tłumy. Przyszło naprawdę sporo ludzi.
Szczęsny na bramkę idź, a nie bomby szukasz.
Nie rozumiem. Skoro Jude'owi zależy na zwycięstwie, to po co w ogóle szuka pułapek?
Kurde, będą teraz na Onecie pisać, że Szczęsny nie poszedł na bramkę, bo szukał bomby po trybunach, no. Jak to wygląda naszego kraju?
To uczciwy chłopak.
A?
Nie posunąłby się do oszustwa nawet kiedy miałby taką możliwość. On zawsze grał fair, niezależnie od okoliczności. Właśnie dlatego w niego wierzę. I dlatego też jest tak świetnym piłkarzem.
Przejrzałeś tego chłopaka na wylot, prawda, Mark? Tylko co teraz?
Huh?
Jeśli będziesz walczył uczciwie i to nasz zespół wygra, to Jude i Celia nigdy nie...
Tego nie wiem. Musimy mieć profesjonalne podejście. To właśnie jest piękno sportu. I właśnie dlatego dam z siebie absolutnie wszystko.
Szczęsny udaremnił zamach islamistów przed finałem Mistrzostw Świata, okej.
O mamo, przyszło chyba z 500 000 ludzi. Strasznie się denerwuję.
Wiesz co, pomogę ci się trochę odprężyć.
Nie.
Huh?
Co?
Co się stało?
Więcej nie będę słowo!
Śruby?
Spadły prosto z góry. To niebezpieczna sprawa. A jeśli zleciałyby mi na głowę? Ktoś odwalił prawdziwą fuszerkę przy budowie.
Jak mam to rozumieć?
Normalnie, zamach.
No wreszcie, sędziowie wychodzą, drużyny wychodzą. Także dobra, niech to będzie, że to jest Portugalia, bo mamy Ronaldinho.
Gdzie zastawił pułapkę? Co się stanie?
Przed nami finał regionu! Brawa dla obu drużyn!
Co się stanie?
Także witamy i zapraszamy. Pora na finał Mistrzostw Świata, Polska kontra Portugalia.
Skąd uderzy? Co takiego zaplanował?
Znaczy Ronaldinho to Brazylia, ale... Dobra, Polska, Brazylia, nie wiem.
Myślałem, że go rozgryzę. Ale on wie, że chcę go dopaść.
Bo powaliło się z Ronaldo. Nie wiem, Brazylia czy Portugalia w końcu?
Wie, że to gra między nim a mną. Gdybym był nim, jakbym to rozegrał?
Kto pluje w niebo, ten bywa mokry.
Nie wierzę.
Ale nie będzie, że Brazylia w końcu.
Sprawdziliśmy, że nie było żadnych zmian w stosunku do pierwotnego projektu stadionu.
Bo chciał do Brazylii pojechać, to tak.
Nie ma śladu ingerencji w jego strukturę.
Brazylia, bo Dread Ronaldinho, dobra, niech będzie, że Polska kontra Brazylia.
Mecz rozpocznie się lada chwila, a my nadal jesteśmy w kropce.
Polska, Watykan.
Jak ci idzie?
Uruchomiłem nowy program do łamania haseł, ale ciągle nie... O! O, udało się! Mam pełny dostęp.
O, świetnie, dowiedz się, co Dark zaplanował.
Tylko nie to.
Ty się zamknij, otaku.
Pliki same się kasują.
Jak to?
Widocznie uruchomiłem jakiś program, który automatycznie kasuje wszystkie dane.
Wystarczy choć jeden plik, cokolwiek.
Nie mogę, kasują się zbyt szybko.
Nie ma tak łatwo, Miłosz. Zabrakło ci troszeczkę zer po przecinku.
Straciliśmy je.
Znaczy przed przecinkiem.
Czym jest projekt Z?
Mamy dla pana ważną wiadomość.
Jaką?
Evans prosił, by przekazać panu, że to spadło z dachu stadionu.
To śruby. A, to nie może być prawda.
Ha?
Natychmiast wezwijcie mi tu budowlańców, którzy pracowali nad stadionem.
Ha? Rozpoczynamy regionalny finał strefy futbolu! Gimnazjum Raymona kontra Akademia Królewska!
No zaczynajmy wreszcie. Polska, Brazylia, finał. Let's go. Miłosz, Miłosz, no możesz tak próbować, ale to byś musiał jeszcze jakieś...